Siema, weźmiemy się dzisiaj za wymianę przedniej szyby E46. Tak jak tu widać, poszła szrama po całości długość szyby. Tak więc cała do wymiany. Co będziemy robić? No, na pewno musimy ściągnąć tutaj wycieraczki, całą tą osłonę i oba słupki tutaj ściągnąć z boku. To tyle, jeżeli chodzi o wnętrze auta. Później zaczniemy wycinać. Tutaj co mamy do tego? Sprężone powietrze, taśmę po przyłożeniu nowej szyby, drucik do wycinania, tutaj podkład, żeby był tutaj środek gruntujący przed położeniem szyby, nożyk tutaj do oczyszczenia starej szyby, pędzelek do nałożenia tego gruntu. No i tutaj klep do szyb, sprint i pistolet do wyciskania. No ale dobra, nim zaraz cokolwiek zaczniemy robić, przejdźmy najpierw do szyby. Mam tutaj używkę, tak więc już idę ją pokazać. No i tak, mamy tutaj szybkę. Jest zdemontowana z innego. Tutaj trzeba nożykiem to wszystko odczyścić, cały ten rant, żeby było czyściutkie. I później tym gruncikiem, i tam jeszcze na aucie też będzie trzeba odczyścić. Tutaj szybkę mamy już z czujnikiem, tak więc będzie można to popodpinać sobie później. Ale najpierw się weźmiemy za wklejenie. Dobra, ja biorę nożyk, będę teraz to odcinał, czyścił tutaj na tej szybie. Jak wyczyścimy szybę, to przejdziemy do auta i będziemy tam rozbierać. Dobra, nową szybkę już mam przygotowaną. Tutaj trzeba to całe wyciągnąć, czymś podważyć, jakimś płaskim. Nie mam tutaj za bardzo czym teraz. Pod tym są trzy torksy dwudziestki. No i po prostu wtedy, jak tu odkręcimy te trzy torksy, które tu są w tych punktach, to całe to odciągamy do siebie. Tam z dołu trzeba tak troszkę poruszać, żeby to wyszło. No i wyciągniemy jeden, drugi. Tam odkręcimy wycieraczki z przodu, żeby ta osłona zeszła. No i powinniśmy mieć już tak szybę prawie że na wierzchu, żeby szło ją wyciąć. Dobra. Pokażę, jak to będzie wyglądać już bez tych słupków i bez tej osłony z wycieraczkami. Dobra, gdy już tu mamy wszystko ściągnięte, nie ma tych wycieraczek, nie ma tej osłony. W środku wygląda tak. Słupki są zdjęte. Tutaj jeszcze dodatkowo ściągłem te słoneczniki, żeby nam tutaj lepiej to pracowało w dół, żeby nie przykleić tego z szybą. I teraz co? Teraz tutaj wsadzimy, wygniemy tą listwę do góry, żeby nam wylazło. No i tędy będziemy się przebijać pod szybę i ją po prostu zaczniemy wycinać dookoła drucikiem. To jak wycinać, to już widzieliście na rozbiórkach gruza. Tak więc będę dogrywał dalej, jak już to będzie wycięte i będziemy czyścić to miejsce pod wklejenie nowej. I teraz tak, gdy tą listwę sobie wyciągniemy tutaj, normalnie ją podważymy do góry, bierzemy sobie jakieś wkrętę i po prostu wkręcamy tutaj w samym rogu, tak, żeby pokazał nam się Właśnie tutaj. O, tutaj wyszedł. I teraz po prostu go wykręcimy i w tym miejscu przełożymy sobie linkę i będziemy już ciąć. Dobra, bierzemy się za cięcie tej szyby. No i tniemy pełne zaangażowanie tutaj mojej kobiety w aucie. I jedziemy z tą szybą. Dobra, dogram, jak już będzie tutaj wycięte. Dobra pany, takie przyspieszone tempo teraz, szyby już nie ma, jest wycięta. Tutaj jakieś takie opiłki nam zostały, co się ułamały. Trzeba to wszystko odczyścić, zdrapać do zera. I wtedy jak tu będzie czyściutko wszystko, bierzemy się za szybkę, kładziemy grunt, przyłożymy szybkę, sprawdzimy, czy wszystko pasuje. No i tak, gdy już mamy przygotowane tam auto, tam jest odczyszczone wszystko, to tutaj bierzemy sobie ten nasz gruncik, pędzelek jakiś czy coś. No i jedziemy tutaj ramkę dookoła. Możemy również pojechać na aucie tym samym. No i jak tutaj to nałożymy, bierzemy nasz klej. Ja już mam tu przygotowany na pistolecie. Nałożymy go dookoła szybki i będziemy ją przyklejać. Dobra, ja już tu się nakładam to na to i pokażę, jak już szybka będzie wklejona. No i tak szybka nam siedzi, amatorsko wklejona. Nałożyliśmy, przyłożyliśmy. Nie mam tej nowej uszczelki na szybę, więc to dookoła nie idzie. No ale założyliśmy tą starą, też jakoś daje radę. Nigdzie szpar nie ma. Poczekamy teraz, aż to przeschnie i sprawdzimy, zlejemy go wodą, czy coś cieknie do środka, czy nie. No ale raczej nie powinno, bo jest gruba warstwa tego kleju nałożona. Szybka jest dociśnięta, więc powinno być ok. No i co, szybka, fajna, bez pęknięć, bez niczego. Będzie można jechać na przegląd. To tyle, jeśli chodzi o wymianę szyby w moim wykonaniu amatorskim. Jeżeli ktoś chce, widać, że działa. Tak więc zostawcie łapkę, subskrypcję i czekajcie na kolejne filmiki.